Witam serdecznie w programie audiowizualnym Polaraxa. W ostatnim programie informowałem Państwa o problemach kapsuły pasażerskiej firmy Boeing o nazwie Starliner i dziś kontynuacja tej historii, bo właśnie wchodzi ona w swój kulminacyjny moment, a także pokazuje, jaka jest obecnie sytuacja w kwestii podboju kosmosu. Po serii technicznych problemów kapsuły Boeing Starliner ciężko jest dziś wierzyć, że jej bezpieczny powrót na Ziemię jest możliwy. Oznacza to niezbyt optymistyczny scenariusz dla astronautów NASA, którzy utknęli na stacji kosmicznej ISS. Taki scenariusz został obecnie oficjalnie potwierdzony przez ekspertów. I podkreślili oni także potrzebę zorganizowania misji ratunkowej z użyciem kapsuły pasażerskiej firmy SpaceX Dragon. Rzecznik prasowy firmy Boeing oświadczył, że, cytuję, połączona grupa zarządu misją Starlinera, złożona z ludzi z Boeinga i NASA, kontroluje stan techniczny pojazdu, przystosowując go do obowiązujących reguł lotu kosmicznego. Ustaliliśmy, że nawet z niewielkim przeciekiem instalacji helowej, jaki odkryto po dokowaniu do stacji, mamy do dyspozycji około 70 godzin lotu z pełnym wsparciem ze wszystkich systemów pojazdu. Koniec cytatu. Starliner firmy Boeing może stać w doku ISS nie więcej niż 45 dni ze względu na ograniczone ilości paliwa, jakie posiada stacja kosmiczna. Co w takim razie stanie się w sytuacji, gdy problemów technicznych Starlinera nie uda się rozwiązać? Czy NASA w ogóle planuje, że dojdzie do takiego złego scenariusza? Wszystko byłoby dobrze, gdyby inżynierowie Boeinga podwójnie sprawdzili wszystkie zabezpieczenia Starlinera, zanim doszło do serii technicznych problemów i awarii. I tak właśnie uważają inżynierowie współpracujący z NASA, którzy sprawdzają takie systemy bezpieczeństwa przed każdym kosmicznym lotem. I taką opinię wyraziła Erin Fayville, prezydent firmy Valvitech, która przestrzegała przed lotem Starlinera, uważając, że kapsuła ma zbyt wiele problemów technicznych, aby wysyłać ją w kosmos.
Starliner poleciał w kosmos 5 czerwca 2024 roku, startując o godzinie 10:52 z przylądka Canaveral, używając wyrzutni Space Force, czyli Sił Kosmicznych USA. Boeing zignorował ostrzeżenia dotyczące cieknącego helu, który został wykryty w maju tego roku. Kilka godzin po oddzieleniu się Starlinera od rakiety Atlas wykryto dwa kolejne przecieki. Czwarty przeciek został wykryty po dokowaniu do stacji 6 czerwca, a najnowszy, piąty przeciek wykryto 10 czerwca. I jakby tego było mało, podczas lotu kapsuły zawiodły 4 thrustery. I teraz, aby jakoś ogarnąć cały ten bałagan, trzeba będzie przedłużyć postój Starlinera na stacji na trudny do określenia czas. Mike Gruntman, profesor astronautyki na University of Southern California, odnosząc się do sytuacji Starlinera powiedział, cytuję: "Jest godne pożałowania, że Boeing Starliner po tylu opóźnieniach, jakie towarzyszyły jego misji, nadal ma problemy techniczne. Przez dziesiątki lat Boeing był jedną z najbardziej podziwianych firm militarnych i aerokosmicznych. Jest to prawdziwa tragedia narodowa." Koniec cytatu. Mówiąc o przeciekach helu, Gruntman zasugerował, że cała seria problemów technicznych sugeruje, że naprawianie przecieków i thrusterów będzie bardzo trudne w kosmosie. I z taką opinią zgadza się Rudy Ridolfi, były szef systemów kosmicznych i menedżer do wykorzystywania technologii kosmicznych w NASA. Ostatnią rzeczą, jaką chce się zrobić, naprawiając pojazd kosmiczny taki jak Starliner, to konserwacja i podtrzymywanie działania systemów technicznych, gdy pojazd jest na orbicie. Boeing miał w przeszłości nieustanne problemy ze Starlinerem. Niezależnie od opóźnień, wiadomo jest jedno, że problemy techniczne dotyczą wciąż tych samych komponentów. Firma nie dopuszcza nikogo z zewnątrz, kto potwierdziłby skuteczność działania tego, co zostało naprawione lub poprawione. Wynika to z oszczędności i cięcia kosztów, ale bez kontroli z zewnątrz problemy będą się powtarzać. Ridolfi widzi także pozytywną stronę tego, co ma miejsce teraz. Dobra wiadomość według niego jest taka, że załoga Starlinera jest na ISS, a nie tak jak Apollo 13 jest zdana sama na siebie, rozpaczliwie próbując powrócić na Ziemię. Ridolfi powiedział także, że nie byłby zaskoczony, gdyby ktoś z NASA wynajął kapsułę Dragon i rozpoczął misję ratunkową. Z harmonogramu NASA wynika, że Dragon Crew 9 poleci w kosmos nie wcześniej niż w sierpniu. Kapsuła ma polecieć na stację po to, aby zabrać na Ziemię załogę kapsuły Dragon Crew 8.
Według profesora Grundmana wszystko wskazuje na to, że SpaceX jest w stanie przygotować dodatkową misję po to, aby zabrać astronautów z powrotem na Ziemię. Inny profesor, Katsuo Kurabayashi, inżynier aeronautyki w New York University, powiedział, cytuję: biorąc pod uwagę obecną sytuację ze Starlinerem, jest możliwe, że NASA zdecyduje się na użycie alternatywnego pojazdu kosmicznego, takiego jak kapsuła pasażerska firmy SpaceX Dragon, po to, aby bezpiecznie zabrać ze sobą astronautów. Ostateczna decyzja będzie wynikać z tego, jak poważny jest przeciek instalacji helowej, możliwości jego naprawy i logistyczna możliwość posłania kolejnej misji. Koniec cytatu. 18 czerwca miało miejsce spotkanie specjalistów NASA i Boeinga, aby ostatecznie ustalić, jaki będzie los Starlinera. Spotkanie trwało nieco ponad godzinę i skończyło się w sumie na niczym. Ustalono, że potrzeba kolejnych 4 dni, aby ostatecznie przeanalizować stan pojazdu i podjąć decyzję. Oznacza to, że dwójka astronautów, która przyleciała na stację na tydzień, może najszybciej wrócić na Ziemię 26 czerwca. Steve Stich, szef programu lotów komercyjnych w NASA, powiedział, że wciąż jest szansa na powrót Starlinera na Ziemię z datą docelową ustaloną na 2 lipca. Każde ewentualne opóźnienie od tej daty przesuwałoby powrót Starlinera o kolejne 4 dni. Takie postawienie sytuacji kompromituje tak NASA, jak i firmę Boeing, pokazując, jak niewielkie są ich możliwości rozwiązania problemu kapsuły. Jednak tak jedni i drudzy starają się zachować twarz, uznając, że obecna sytuacja pozwala na zdobywanie doświadczenia i wyciąganie wniosków. Można jednak odnieść wrażenie, że ci, którzy decydują o losach Starlinera, za wszelką cenę nie chcą skorzystać z pomocy smoka Elona Muska. Czyżby w Boeingu wierzono, że Starliner może dostać certyfikat pozwalający mu na załogowe i komercyjne loty w kosmos? Wciąż jest na to szansa. Przeciek helu wyraźnie się zmniejszył i do naprawy pozostał już tylko jeden thruster. Następne ważne pytanie to, w jaki sposób problemy Starlinera wpłyną na ogólną sytuację firmy Boeing. Starliner został zbudowany przez tę część Boeinga, która nazywa się BDS, czyli Boeing Defense Space. W 2023 roku BDS wygenerowała aż 32% zysków całej firmy, czyli około 25 miliardów dolarów. Tu trzeba dodać, że większość tej kasy nie pochodzi z działalności kosmicznej. Zarobiły to wykonane i sprzedane helikoptery, myśliwce i amunicja.
Najważniejszą działalnością firmy jest budowa samolotów pasażerskich, na których Boeing w 2023 roku zarobił 33 miliardy dolarów, czyli 44% całego swojego zarobku. Trzeba jednak pamiętać, że kiedy w Boeingu i jego samolotach pasażerskich zaczęły się kłopoty, to kosztowały one firmę, licząc od 2019 roku, 32 miliardy dolarów i jest to poważne osłabienie finansowe, które, gdyby nie wojna na Ukrainie, postawiłoby całą firmę na skraj poważnego kryzysu. Dlatego działalność kosmiczna Boeinga miała być jednym ze sposobów wyciągnięcia firmy z tarapatów finansowych. Boeing ma doświadczenie kosmiczne. Uczestniczył w programie Apollo, a także w budowie stacji kosmicznej. To sprawiło, że można było w ciemno założyć, że to właśnie ta firma wygra wyścig w tworzeniu kapsuły pasażerskiej mogącej wynosić na orbitę i na Księżyc amerykańskich astronautów. Na budowę takiej kapsuły NASA przekazała Boeingowi 4,2 miliarda dolarów, znacznie więcej niż firmie SpaceX. Ale Starliner trzymano w hangarze ponad 10 lat. W 2019 roku Boeing wciąż otrzymywał fundusze z NASA i agencja ogłosiła, że ma zamiar zamówić w Boeingu 10 podstawowych segmentów do rakiety SLS. Boeing został także wybrany jako główny budowniczy rakiet SLS, które miały być podstawowym systemem kosmicznym w programie powrotu na Księżyc Artemis. Wszystkie koszty budowy rakiety zapłacono z kasy państwowej, dodając do tej sumy 10% tak zwanej nadwyżki motywacyjnej. Ale okazało się, że takie działanie sprawiło, że firma Boeing zwolniła tempo swojej pracy, bo im dłużej trwała budowa rakiety, tym więcej pieniędzy pływało na konto firmy. Budowa rakiety SLS trwała 11 lat i kosztowała prawie 2 miliardy dolarów, co w końcu zaowocowało długo oczekiwanym lotem misji Artemis w listopadzie 2022 roku. Kolaboracja NASA i firmy Boeing przebiega na wielu płaszczyznach i wiele kontraktów, jakie podpisała agencja z Boeingiem, jest tajna. Jednak jedynym efektem tej współpracy jest spadek jakości kolejnych produktów Boeinga, co niezbyt dobrze wróży tej firmie w przyszłości. Tajemnicą Poliszynela jest to, że na jakość produktów firmy i jakość kadry tworzącej nowe technologie wpłynęła poprawność polityczna, gdzie nie wiedza, a kolor skóry i orientacja seksualna, a także radykalne poglądy polityczne wpływały na to, kto otrzymywał zatrudnienie i zarządzał poszczególnymi fazami projektu. Nazywane jest to w USA skrótem DEI, czyli Diversity, Equity, Inclusion, czyli różnorodność, sprawiedliwość i włączenie.
I tego typu działania narzucane są wszystkim amerykańskim biznesom. Przesłanie jest tu jak najbardziej pozytywne, bo otwiera rozmaite projekty na każdą grupę społeczną, niezależnie od wieku, pochodzenia etnicznego, kalectwa czy choroby, płci, religii, orientacji kulturowej. W rzeczywistości jednak te pobożne życzenia sprawiły, że na zarządzanie projektami zaczęli mieć wpływ ludzie niekompetentni. W Polsce też mieliśmy kiedyś z tym do czynienia, kiedy to we wczesnych latach komunizmu określano to frazą: nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie oficera. Jak to się skończyło? <laughs> Wszyscy wiemy, ale Amerykanie uważają, że taki eksperyment socjalny im się uda. Dlatego dziś wiedza i umiejętności nie są najważniejszym elementem, który w Boeingu decyduje o zatrudnieniu. I zauważył to także Elon Musk, który ostrożnie, publicznie powiedział, że problemem Boeinga jest zbyt wielu niezwiązanych ze sprawami technicznymi menedżerów. Wszyscy menedżerowie w SpaceXie są specjalistami w swoich dziedzinach. Musk powiedział, że, cytuję, menedżer grupy tworzącej software musi potrafić pisać znakomity software, bo w przeciwnym wypadku jest on jak kapitan kawalerii, który nie potrafi jeździć konno. Koniec cytatu. Dlatego dziś wszystkie interesujące się kosmosem oczy wpatrzone są w firmę SpaceX. I nie ma dziś wątpliwości, że Starship w najbliższej przyszłości stanie się jeszcze większy i jeszcze potężniejszy. I aby to osiągnąć, Starship potrzebuje znacznie lepszą wyrzutnię niż tą, jaką ma do swojej dyspozycji obecnie. I taka wyrzutnia jest w tej chwili budowana w Boca Chica w Teksasie. Nowa wyrzutnia ma być znacznie większa od tej, która istnieje i obecnie tworzone są jej fundamenty, pod które nawiercono w podłożu 133 dziury, każda o długości 32 metrów, które wspólnie razem tworzą kształt prostokąta. I wszystkie te otwory są ustawione wobec siebie symetrycznie. Po ich ukończeniu zostaną zalane cementem i zanim ten cement zastygnie, w otwory zostanie wstawiona tak zwana klatka zbrojeniowa. Taką pracę trzeba będzie wykonać szybko, zanim cement w otworach zastygnie. Do tego zbrojenia zostanie zamontowane kolejne potężne zbrojenie, które pozwoli, po zalaniu go cementem, na ustawienie wieży, przy której będzie cumował Starship. Nowa wieża pozwoli nie tylko na start Starshipa, ale także na jego lądowanie. Sama rakieta także ma być znacznie potężniejsza i kolejna wersja Starshipa ma się nazywać V2. A w planach jest już V3, co oznacza, że sama wieża będzie znacznie wyższa od tej, która jest teraz. Ta obecna także przechodzi modernizację i w następnej próbie Starshipa ma swoimi ogromnymi ramionami, zwanymi Mechazilla, schwytać lądujący pojazd. Ma do tego dojść pod koniec lipca tego roku.
Planowany lot ma wyglądać w ten sposób, że po 3 minutach po starcie od Starshipa odczepi się od systemu główny booster. W poprzedniej próbie booster wylądował w Oceanie Indyjskim 4 minuty później. W lipcowej próbie opadanie boostera ma trwać dłużej, bo ma on wrócić w miejsce, z którego wyleciał i zajmie to około 10 minut. Booster będzie nawigował w stronę wieży startowej w sposób autonomiczny, bez udziału człowieka. Najważniejsze elementy takiego lądowania to hamowanie i sterowanie, w czym mają pomóc stateczniki i silniki. W poprzedniej próbie jedno i drugie działało bez zarzutu. Z 12 silników potrzebnych do lądowania 11 zadziałało i umożliwiło lądowanie boostera. Nie zadziałał jedynie centralnie położony silnik, ale nie wpłynęło to na lądowanie. Nie znaczy to, że SpaceX nie ma problemów. Przyszłe lądowanie Starshipów na wyrzutni, gdzie pojazdy mają być przechwycone przez olbrzymie mechaniczne ramiona, jest zadaniem trudnym i skomplikowanym. W planowanym piątym locie pojazd nie tylko musi powtórzyć sukces czwartego lotu, ale także wykazać znaczący postęp w działaniu konstrukcji. Wielu uważa, że prędkość 9 km na godzinę, z jaką lądowała rakieta, jest zbyt duża, żeby precyzyjnie schwytać ją w stalowe ramiona. Podczas startu Starshipa nie zadziałał jeden z silników i podobnie stało się podczas lądowania. Przyczyną może być zbyt wysoka temperatura, bo wadliwe silniki cyklicznie włączały się i wyłączały, co mogło doprowadzić do klęski całej misji, zwłaszcza kiedy booster znalazł się blisko powierzchni wody. Na szczęście nie wpłynęło to na działanie reszty silników, ale ten problem SpaceX musi rozwiązać jak najszybciej. Niezawodne działanie silników ma ogromne znaczenie przy sterowaniu, hamowaniu, no i oczywiście lądowaniu. I nie ma tu miejsca na popełnienie błędu. Słabym punktem systemu lądującego Starshipa są stalowe ramiona, które mają przechwycić lądujący pojazd. Ich działanie jest skoordynowane z poruszaniem się lądującego boostera i każde, nawet sekundowe opóźnienie może doprowadzić do katastrofy. Elon Musk zdaje sobie z tego sprawę i obecnie prawdopodobieństwo, że cały system zadziała perfekcyjnie, jest w okolicach 50%. Aktualne działające zabezpieczenie wykrywa i analizuje zachowanie się lądującego boostera i w przypadku awarii booster zostanie skierowany nad ocean, gdzie wpadnie do wody. Technologia wykorzystywania do lotów kosmicznych jest wciąż delikatna i niepewna. Elon Musk i SpaceX mogą mieć ambitne plany lotów na Księżyc czy na Marsa, ale nawet podstawowa technologia kosmiczna tej firmy, czyli rakiety Falcon 9, wciąż potrafią sprawiać wiele problemów.
Rakiety Falcon latają w kosmos już od 14 lat. Ostatnia z nich miała lecieć w rutynowy lot na orbitę, ale lift-off w ostatniej chwili powstrzymano. Rakieta Falcon 9 miała lecieć na orbitę 14 czerwca z 22 satelitami Starlink na pokładzie. Start powstrzymano w ostatniej sekundzie odliczania. Misja Starlink 102 miała początkowo wyruszyć w kosmos najpierw 12, a potem 13 czerwca. Loty odwoływano ze względu na pogodę. Ostatecznie rakieta miała wystartować 14 czerwca tuż po godzinie 16, ale lot odwołano podczas odliczania. Feralny lot przeniesiono na 15 czerwca, ale tego samego dnia wiceprezydent SpaceXu Kiko Donczew ogłosił, że lot Falcona 9 wstrzymano do odwołania. Donczew powiedział, że cały system misji 102 musi przejść drobiazgową kontrolę. Rakietę usunięto z wyrzutni i położono w pozycji poziomej w oczekiwaniu na kontrolę tak rakiety, jak i jej ładunku. Taka decyzja sprawiła, że był to pierwszy tydzień od bardzo długiego czasu bez startu rakiety Falcon. Donczew nie podał przyczyny odwołania lotu i powiedział jedynie, że tak właśnie działa SpaceX w obliczu nieprzewidzianych wcześniej problemów. Jednak głównym podejrzanym są tu silniki. Ostatni raz SpaceX odwołał swoją misję kosmiczną 3 października 2020 roku. Misja miała wynieść w kosmos satelity pozwalające na pracę GPS-ów. Przyczyną odwołania lotu były problemy z silnikami. I ta statystyka pokazuje, że SpaceX jest w miarę sprawdzonym systemem kosmicznym, w którym rzadko dochodzi do awarii, co niewątpliwie wpływa na reputację firmy. Kompletne odwołanie lotu i powrót rakiety do hangaru wydaje się być pozytywnym działaniem firmy, gdzie bezpieczeństwo i sukces lotu pełni najważniejszą rolę. Czegoś takiego nie dopełniono w Boeingu, wysyłając w kosmos cieknącego Starlinera. Rakiety SpaceXu latają komercyjnie w kosmos od 14 lat i na 354 loty, 352 zakończyło się sukcesem. Oznacza to 99,5% skuteczności firmy. Jeden z dwóch nieudanych lotów SpaceXu, czyli misja CRS-7, dostarczył co prawda zaopatrzenie na stację kosmiczną ISS, ale reszta jego ładunku, czyli kilka satelitów, została umieszczona na niższej niż zakładano orbicie. Sukcesy kosmiczne firmy znacznie przewyższają jej klęski. Do dziś nikt na świecie nie używa boosterów wielokrotnego użytku tak jak SpaceX. Najdłużej działający booster był w kosmosie już 20 razy. Sama kapsuła pasażerska Dragon początkowo została przewidziana na 5 lotów w kosmos. Najnowszy model jest już gotów do odbycia 15 takich lotów. Rakiety SpaceX wynoszą obecnie w kosmos 87% wszystkich wywożonych tam ładunków.
5 ostatnich chińskich rakiet wyniosło w kosmos mniej materiału niż jeden Falcon. Europa nie miała do tej pory ani jednego komercyjnego lotu. Tak więc cały kosmiczny świat dzieli od SpaceXu przepaść. Chińczycy próbują naśladować SpaceX, ale im to jakoś nie wychodzi. Elon Musk śmieje się, komentując tą sytuację, że przyczyną tego jest brak patentów na jego technologię. I dlatego Chiny nie mają do niej dostępu. Ci, którzy kopiują, nigdy nie będą liderami, powiedział Elon Musk. Tak więc powstrzymanie startu jednej z rakiet SpaceXu zapewne nie wpłynie na zahamowanie działalności firmy. SpaceX umieścił wczoraj na orbicie satelitę luksemburskiego na rakiecie, która poleciała w kosmos po raz ósmy, co oznacza, że nic nie wydaje się zagrozić panowaniu SpaceXu w kosmosie. Przez lata uważano, że jedyną firmą kosmiczną zdolną konkurować ze SpaceXem jest Blue Origin magnata finansowego Jeffa Bezosa. Mimo ogromnych inwestycji Blue Origin utknął w miejscu. I było to głębokie upokorzenie dla Bezosa i jego kosmicznych planów. Historia ta jednak wydaje się ulegać zmianie za sprawą rakiety New Glenn, która ma szansę dorównać swoimi możliwościami rakietom Elona Muska. Ostatnie kilka miesięcy było cicho o Blue Origin, ale w tym czasie przeprowadzono testy kriogeniczne z rakietą New Glenn i na stronie Blue Origin pokazano nową rakietę, która jest obecnie poddawana testom. Na tej stronie poinformowano także, że rakieta ma wystartować w kosmos pod koniec roku. I jest to nieco dziwne, bo już w marcu poddawano rakietę rozmaitym testom w symulatorze i można się było spodziewać, że nowa rakieta przynajmniej odpali swoje silniki, ale tak się nie stało. Czy jest zatem możliwe, że New Glenn poleci w kosmos pod koniec tego roku? Czy może skończy jak zawsze w nieustannym opóźnianiu startu i nieskończonemu poprawianiu konstrukcji? Ta sytuacja doskonale pokazuje różnicę pomiędzy SpaceXem a Blue Origin. W SpaceX dopuszcza się podjęcie ryzyka i wprowadzanie w życie śmiałych rozwiązań. Zazwyczaj firmy kosmiczne pokazują swoje nowe produkty w momencie, kiedy wiadomo, że taka konstrukcja może wejść do użytku. W SpaceX niekiedy zmienia się wszystko w trakcie procesu tworzenia nowej rakiety. Tak było w przypadku Starshipa, który spawa się dziś z nierdzewki, zamiast robić elementy rakiety z włókien węglowych, które już zostały w SpaceXie sprowadzone, a Elon Musk zatrudnił grupę wysoko wyspecjalizowanych ekspertów od produkcji tego rodzaju materiału. Filozofia Muska mieści się w słowie KISS, co jest skrótem od Keep it simple, stupid, czyli rób to w prosty sposób, matole.
W SpaceX testuje się dużą liczbę prototypów, które w założeniu mają ulec zniszczeniu. Widać to w ewolucji budowy Starshipa, który wciąż podlega dramatycznym zmianom. W Blue Origin podchodzi się do tego inaczej. Nikt nie wie, co dzieje się w wielkich hangarach firmy. Jej rakiety nie są sprawdzane w swoich kolejnych wersjach, tak jak rakiety Elona Muska. Rakieta New Glenn wciąż wygląda tak samo jak w 2016 roku. Za to Blue Origin zamiast budować rakiety i zdobywać kosmos, zdobywa poparcie polityczne. Wierzono, że ulegnie to zmianie, kiedy w 2023 roku CEO firmy Bob Smith został wymieniony na Dave'a Limpa, który poprzednio był w Amazon wiceprezydentem od spraw urządzeń i serwisów. Uważano, że supersprawny menedżer jak Limp popchnie kosmiczne ramię Amazon mocno do przodu. Znakiem, że coś się w końcu wydarzyło, w Blue Origin będą testy nowych silników rakietowych, których nie da się już ukryć w hangarach. System New Glenn ma być rakietą wielokrotnego użytku i podobnie jak Falcony Elona Muska ma lądować na barce zakotwiczonej na oceanie. Przygotowanie używanej rakiety do kolejnego lotu ma zabrać 30 dni, co oznacza, że New Glenn może dokonywać 12 lotów w roku. Ale to wszystko przyszłość, która musi się wydarzyć, bo inaczej pozostaje tylko marzeniem. Ogromnie fascynuje mnie ten kosmiczny poker i stąd moja obsesja tematem i prowadzenie statystyki Kosmicznej Ligi. W tym roku ta statystyka jest w zasadzie nudna. Na pierwszym miejscu jest firma SpaceX, która dokonała już 64 kosmicznych lotów. Na drugim są Chiny, które mają na koncie 27 lotów w kosmos, a na trzecim ex aequo Rosja i firma Rocket Lab po 8 lotów. Wysokie notowania firmy Rocket Lab są dla mnie dużą satysfakcją, bo 2 lata temu opowiadałem Państwu historię tej kompanii, uznając, że w szybkim tempie stanie się ważnym kosmicznym graczem, co właśnie się potwierdza. Ale na dziś chyba już wystarczy kosmosu i dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia. Mówił Chris Miekina.